No to dzida, my już mamy kolejne spotkanie, ostatnie w dzisiejszych rozgrywkach WardiTV Team Liquid Map Contest. Testowane są nowe mapy i zaczynamy od Throne of the Dunes. Dobrze, dobrze. Będzie się działo zaraz, wiadomo. Potężne zagrania, ale no to ciekawe było. Format, znaczy format, no to prowadzenie rozgrywki przez <laughs> Nikorakta nie do zapomnienia. Co tak szybko? Przygotowany jest Wardi. No, druga część gier jest zawsze z powtórek, bo oni to dzisiaj grali dopiero co, wiadomo. Ale żeby nie siedzieli gracze tak jak my tutaj pięć ponad godzin, obserwując sobie każdy meczyk, to, to gracze grają to tam powiedzmy w połowę czasu mniej więcej, no bo oni grają po dwie gry, a my oglądamy po jednej. Połowa na żywo, połowa z replayów, które były grane tam, wiesz, na przykład godzinę wcześniej, czy tam dwie godziny wcześniej czasami. No Nikorak dzisiaj był speedrunnerem. Szybko, szybko swoje mecze toczył. Chciałem pochwalić Spirita za kontrolę, ale chyba jednak nie da się tego obronić, co on tutaj robi. No niestety. Oho. A, w sumie to nawet momentami tutaj miał dobrą kontrolę w ostatniej tej fazie potyczki. Są momenty.
Dwa Reapery, dwie S C V-ki. O, tutaj jeszcze się przekręciła, jak widać ta adeptka. Dobrze. Trzy Warpgate'y z blinkiem, ładujemy. Teraz będzie Spirit musiał pokazać coś nieco innego. No trochę, trochę taki <laughs> idealny początek, to mało powiedziane. Ale dobra, czemu ta S C V-ka stoi? Dobra, już pracuję. Spirit chyba celowo przyciął produkcję S C V-ek, żeby szybciej dostawić kolejne raksy, jak mnie tutaj wzrok nie myli. I pamięć z grania Terranem. No dobra, albo się uda, albo się nie uda, albo będą potężne miny, albo nie będą. Niestety MaxPax tutaj też wywiera sensowną, no nawet bardzo mocną presję tymi S C, Stalkerami. S C V-ki trzeba chyba też wyciągnąć do obrony przed, przed takim byle pushem. Ale ciekawe okienko czasowe znalazł MaxPax, nie? No, jak nie ma bunkra, no to widać, że jest problem. U, okej, była to bliska mina. Tutaj Helion jeszcze może trochę poczaruje ewentualnie. No niestety Stalkerami będzie męczyć MaxPax. Trochę potracił. Tutaj jeszcze, no, no dobra, no stracił Medivaka Spirit i ma w sumie dużo S C V mniej. Rozwalił Stalkera, robi bunkier. A gdzie te koszary? A dobra, do reaktora pewnie lecą. Oho, księciu nie już nadciąga. Z Blink Stalkerami, no chyba nie trzeba mówić, co on tutaj zrobi. Po prostu wskoczy w Siege Tanka i zakładam, że może być to Firant. Ciężka sprawa. I jedenaście. Aha, no, no i właśnie, Siege Tank pada. <laughs> No dobrze to już było. Jakieś takie małe obrażenia w ogóle na Stalkery wchodzą. O, i tego też tam... Ej, nawet nie wiem, czy strzelił raz ten, ten Siege Tank. Obracał lufę, był w procesie obracania lufy. Aha, no, no nie poszło, nie po... ale to nie jest ważne. To nie jest ważne. No to lecimy. W górnym lewym MaxPax na niebiesko, w dolnym prawym Spirit na pomarańczowo. Jesteśmy faktycznie na mapie Taito Citadel. No i zaczyna się oczywiście to od obijania przeciwnika.
Jakoś tak cały czas większość Terran preferuje granie za pomocą tego otwarcia bardziej reaperowo-helionowego. To jest to budówka, no reaktor także bez zaskoczeń. O, Ghost J, bardzo dziękuję za suba i wsparcie transmisji. Siema, siema. Jak się zagotował MaxPax, że aż proby tak odciągnął, no ale słuszne to zachowanie było. Ale śmiało można stwierdzić, że tym razem przynajmniej początek gry jest dużo lepszy dla Polaka. Na pewno dużo lepszy niż na poprzedniej mapie. Zaburzył wydobycie plus zniszczył probę, na poprzedniej nie było takich fajnych rzeczy. No i adeptka ucieka. Czyli adeptek wysłany. O, cześć Bullo, dziękuję za Prima. No i super, dzięki za subskrypcję. Kurczę, ja się chcę tutaj cieszyć z tej pozycji, w której jest Spirit, ale będzie... Ej, chyba będzie dobrze. Cyklon to wszystko załagodzi. Adeptka jest spokojnie do złapania. No i co ważne, nie stracił żadnych S C V, ale tym bardziej mnie w takim razie dziwi, dlaczego ma tak mało S C V-ek. Coś poszło nie tak z build orderem Spirita. Może jest okej.
Spirit to nic nie gra. Nie, no, no gra tutaj o chwałę, o przecież dominację na następnych, w następnych meczach na MaxPaxa, o jakieś takie rozpoznanie przeciwnika, jego buildów. <laughs> Nie no, tak serio, taka bardziej gra treningowa może być to dla niego właśnie, bo on i tak już sobie tutaj świetnie w grupie poradził. Polska górą, ale dobrze jakby właśnie... O, to jakie elementy mamy na tej mapie, proszę bardzo. Taito Citadel, to pewnie jest to Taito słynne. Skok Tygrysi. Szybko zniszczył Cyklona, ale myślę, że o, pozycja Spirita wygląda dość, dość mocno. Kurczę, dobra mapa do blinkowania się. Można się tutaj zblinkować, tutaj się można zblinkować. Oczywiście terran przeszkadza budynkami jak może, ale w naturalu, a i w naturalu też jest trochę przestrzeni tutaj, na przykład do ataku, chociaż dobrze ma ustawionego tanka Piotr. To jest ten zielony kryształ z Simsów Taito. <laughs> Cześć Marcin kropka p l, witamy. Dobra. Coco Jumbo i do przodu widzę. S C V-ki wyciągnięte, no i albo się atak uda, albo się nie uda. Kurczę, nie no, MaxPaxa lubią olinować, trzeba przyznać. Cześć Majki, witam mocno, buongiorno, go go Spirit, tak jest. Rozpędzony, potężny polski terran, sporo... O, super. Sporo stalkerów udało się złapać w tym procesie. S C V jeszcze ciałem chyba chciały przyblokować. Wiertłem przytwierdzić stalkery do podłoża, żeby nie uciekały, ale tutaj jest piach raczej. W sumie całkiem spoko. Nexus oczywiście zostanie zaraz zniszczony. Atakują dalej siege tanki. Wszystko atakuje. Uuu, dobra, sztorm. Trochę niebezpiecznie, ale biegniemy dalej. Nie no, Piotr fachowiec dzisiaj. Nie ma takiej możliwości, żeby... Oj, oj. O dobra, jednak była przez chwilę, ale już na szczęście wyszedł szybko ze Storma. Żwawa reakcja i proszę. No, trzeba olinować tego MaxPaxa. No, nie można mu dać dłuższej gry, bo to się kończy ciężko.
Warpgate znika, wszystko znika. Żarówa zaraz też zgaśnie, spokojna głowa. No i tyle. No, zaraz będzie kolejne ładowanie High Templara. Teraz to ładowanie jest częściej, ale tylko jednego Storma można wyrzucić. MaxPax dalej wierzy, że jakoś wyłuska tę rozgrywkę. Szarża się opracowuje. Kurczę, dwa Archony to już tak trochę groźnie wyglądają. Ale spokojna głowa pod bunkier i, i żarowy gasną. Dobrze, Immortal jest oczywiście dość słaby na mariny. Nigdy nie wątpiłem, miazgunia pewna. Dobrze. Mega szybkie te mapki, zarówno Spirita, jak i Nicorakta w spotkaniu z MaxPaxem. Księciuniu na niebiesko, Spirit oczywiście na pomarańczowo. No to zobaczmy, czy będzie dzisiaj po prostu bezbłędny występ Spirita, bez przegranej, no, no może prawie bezbłędnie, bo jakieś tam mapki utracił, ale jednak wygrywa wszystkie mecze. Jeżeli wygra tę mapę, no to taka forma, taki, taki gigant Spirit. Albo się uda, albo się nie uda, ale jedno jest pewne, kebab będzie fantastyczny. Takie zwycięstwo Spirita trzeba jakoś uczcić i widzę, że proba przejeżdża. Tutaj jest takie właśnie specyficzne przejście tylko dla robotników. Kiedyś już była taka jedna mapa. O, Spirit już, już widzę, że zaczyna. <laughs> Naprawdę? Proxy, Raksy drugie, no ciekawie. Może fabrykę tam machnie? No tak, fabrykę, fabrykę, bo robi Marina. No i tutaj są dwie rafinerie, więc jak najbardziej fabryka to będzie. Doskonale. Mam wrażenie, że w tym buildzie Spirit tutaj może zrobić drobną optymalizację, nie zbierać tak dużo gazu, chyba że ten gaz jednak będzie bardzo potrzebny, to się w sumie zaraz okaże, ale ma go trochę więcej niż potrzebuje, a więc można było zbierać na przykład właśnie ten gaz tylko dwiema S C V-kami z jednej z rafinerii, żeby mieć trochę więcej minerałów i wtedy parę sekund szybciej fabryka by była. Doskonale. Dość łatwo tutaj przejeżdża swoją drogą ta proba. Jak to w ogóle ktoś wymyślił, nie? Jak to ktoś zaprojektował, że tutaj to tylko robotnik może przejechać, a Marin nie przejdzie. Te minerałów się boją, nie wiem jak to działa. Minerałowstręt ma wszystko, tylko nie robotnicy. Potem chodzić nie wolno. No i proszę bardzo, niebanalna i jednobazowa strategia.
No i stało się, MaxPax się dowiedział o proxy. Trochę marinów leci przez mapę, tutaj oczywiście dwa mariny. No to dzida, albo się uda, albo się nie uda. Swoją drogą nie powiedziałem, ale na tej mapie MaxPax to było w miarę pewne, że tutaj zaekspuje, bo tutaj jest taka baza z tylko pięcioma minerałami i jednym gazem, nie? Także no, to, to tutaj faktycznie te proxy jest mądrze zrobione, bo niedaleko bazę przeciwnika i wcale nie tak szybko to też MaxPax odkrył. No ale czy strategia się uda, to zaraz się okaże. Blink jest opracowywany. Spirit zamierza zaatakować jeszcze najpierw trochę właśnie od pleców. Nie wiem, czy cień chyba widział tanka, duża szansa, że widział, no ale nawet jak widział, to niekoniecznie będzie dla niego teraz tak super. Probka pojechała w inne miejsce. No żongluj, żongluj, żongluj Spirit, co by Cyklon nie dostawał tak dużo obrażeń. I ucieczka. Ładnie. Dużo stalkerów pada, ale jeszcze nie będziemy zapeszać. Czy ja widzę S C V? Tak, widzę S C V jadące z prawej strony. Okej, Siege Tank raz odpalił. Czy się uda więcej? No niestety stracił też jednego tanka Piotr. Dobrze jakby były dwa. Bardzo dobrze jakby były dwa teraz. Kurczę, jeszcze z blinkiem to wszystko, no nie wiem. Bardzo ważne jest przytulenie się do Siege Tanka. Dzisiaj świetnie wykonywał takie naprawianie Nikorakt. Nikorakt by... Nie wiem, czy ugrał, ale <laughs> trochę to boli. O, Medivac, Medivac, jego też trzeba naprawiać. I Banshee, trzeba, wszystko trzeba naprawiać. Ważniejsze chyba to naprawianie niż atakowanie S C V-kami. Dobra, rozwali Warpgate'a, to osłabi trochę potencjalne posiłki i produkcję MaxPaxa. Niestety odcina dopływ marinów MaxPax i może nawet jakichś kolejnych rzeczy, zobaczymy. A tu Banshee akurat leci, ale chyba nie zostanie złapana, dobrze. Dalej, dalej siły Spirita, tylko no, no mało tego kurczę teraz jest. Najbardziej boli brak siege tanków, bo one by świetnie sobie ze stalkerami radziły. Ale jeszcze Banshee są, to nie są słabe rzeczy. O, No wykajtuje to księciunio chyba, jak na to patrzę. Chociaż jeszcze jeden siege tank, dobra, coś tam niszczy. I znowu mordęga, żeby podjechać pod bazę Protossa. Znowu będzie ciężko. Jeszcze kolejne stalkery tutaj są, one chyba coś tam czyściły albo jakoś zlagowały z lewej strony. No i pozostaje aktywny MaxPax, bo kto mu zabroni, ma sporo czasu. Znowu odetnie kilku Marines. No źle jest, źle jest. Tu jak widzimy stalkery na... No i właśnie, i właśnie, i właśnie się stało. No trudno. Bywało oczywiście lepiej, no ale Księciunio jednak wygrywa ze Spiritem. To jest pierwszy przegrany mecz przez polskiego zawodnika. Możemy jeszcze sobie zobaczyć tutaj ewentualnie, co te tam cztery stalkery robiły. E, chwila, to było jeszcze wcześniej. A nie, po prostu tak... Tak tutaj to wszystko sobie stało. No nieważne. No nic, no Księciunio jest dobry, wiadomo. Chociaż nie każdego Olina broni. Dzisiaj na Nikorakta nie był taki cwaniak. Chi chi.